Cześć. Kolejny dzień. Pogoda dopisuje, więc ruszyłem w końcu z elewacją. Pierwszy pas y, położony, jak widać. Y, dzisiaj lecę z drugą warstwą, plus tutaj docinki przy oknie. Mam nadzieję, że to jakoś mi tutaj dzisiaj wyjdzie. Pierwszą linię robiłem sobie od sznureczka do poziomicy. Nie wiem, czy będzie to coś widać, ale ogólnie o tak patrząc, przyłożyć, to myślę, że jest w miarę w miarę jest ok. Nie ma żadnych takich jakichś, wiecie, większych jakichś takich pofałdowań. Więc myślę, że w miarę równo. Tutaj w płaszczyznach też, w pionie też jest ok. No i działamy powoli. Jak widać, druga warstwa leci. Druga linia. Powiem tak, no styropian jest trochę krzywy, w sensie zarówno w tą stronę jest bananowy taki, jak i tutaj w tych płaszczyznach czasami jest w tą stronę zrobiony. Bo jak mówię, przykładam poziomicę, tu się fajnie wszystko opiera na krawędziach, a tutaj jest malutka szpara. Milimetr, półtora, no ale jest, nie? I stąd też dlatego czasami yy, są jakieś takie szpary. No tu gdzie niegdzie to jest, mówię, moja wina, nie? Bo gdzieś po prostu, czy moja wina? No moja wina, dobra, nie będę tutaj zwalał na, na <laughs> innych, bo to ja robię, a nie, a nie ktoś. Natomiast no jakby tutaj te płaszczyzny były idealnie proste, no to tutaj też te szpary podejrzewam, że by były mniejsze albo w ogóle by ich nie było. Natomiast no tutaj końcówkę sobie wziąłem, przetarowałem. Przetarowałem pod, pod łatę. W sensie, że troszeczkę tutaj zrównałem sobie jakby, bo na tych łączeniach zawsze jest troszeczkę taka górka tutaj, tutaj, tutaj. I dlatego po środku jest zawsze mała szpara, więc to sobie wziąłem troszeczkę delikatnie sobie zeszlifowałem, dosłownie tam no milimetr. No i zobaczymy. Elki docinam, tak jak to powinno się robić. Podobno nie łączyć na krawędziach, tylko po prostu elkami wszędzie. Także działam, docinam i jak widać druga linia za chwilę będzie końcowa, skończona. Dobra, mam podocinane tutaj te elki.
Taruję, taruję teraz sobie styropian, ale taruję, powiem wam, styropian nie po całości, bo powiem wam, że dotykając palcami tego styropianu, on jest bardziej chropowaty teraz przed tarowaniem niż po tarowaniu. Takie mam wrażenie, nie wiem. Natomiast i tak nakładam obwodowo. Więc sobie dosłownie staruję tutaj dwa trzy centymetry od krawędzi, żeby sobie troszeczkę... Jedyny plus jest taki po tarowaniu, że otwierają się takie pory, gdzie jest szansa, że po prostu ten klej bardziej wpłynie między te pory i będzie się lepiej trzymał. Nie wiem. Może to tylko taki jest sens tego. Tak sobie taruję dookoła. I tutaj sobie trzy placki nakładam. Sobie tak o przejeżdżam. I tyle. Odejdź, odejdź, odejdź stąd. Dobra, zrobimy sobie w międzyczasie zaprawę. Dobra. Mają trzy poziomy dmuchania. I powiem wam, że to samo wychodzi nawet lepiej. No, patrzcie, jak to fajnie wszystko zamiata się. Przedmuchuje się. Także fajny patent. Za parę złotych dosłownie. Z ładowarką na U S B typu C. Myślę, że takie piętnaście minut dmuchania ciągłego, zależy jeszcze na którym biegu oczywiście, ale myślę na takiej dwójeczce trzystopniowym to myślę, że tak dziesięć do piętnastu minutek powinno dawać radę. Zaczynamy lepić.
Także lepimy w ten sposób sobie obwodowo. Ja to robię też. No tak jak zalecają ogólnie fachowcy, producenci styropianów i tym podobne. A tutaj sobie troszeczkę tak sobie nałożę trochę dalej, bo tutaj mam tą listwę taką, wiecie. I ona tutaj ewentualnie, jak już to będzie sobie tutaj pianka wejdzie, uszczelniająca bardziej, żeby tutaj zachować jakiś tam też. I tutaj sobie wolę tak nałożyć. Dobra. I trzy placki. Pian, patrzcie, gibocze się. A położę sobie tak. I zobaczcie. I jest jak stąd. Tutaj przy ościeżu miałem tutaj robi, wklejać, wiecie, gotowy element, ale zobaczcie, tutaj równiutko wychodzi fajnie. Także nie jest, nie ma tragedii. Kończę powoli trzecią warstwę. Jak widać. Zostały mi jakieś takie docinki, w sensie tutaj jakąś wklejkę taką zrobię, żeby ten tutaj trochę może ten zakład troszeczkę za mały wyszedł, no ale yy, no już nie, nie, nie robiłem. A, myślę, że tu jest jakieś piętnaście centymetrów, dwanaście, piętnaście. Także będzie ok. Zostawiam sobie tutaj te, te zęby takie. Tu sobie wstawiłem klocek taki testowy, żeby sobie tutaj tą odległość sobie zrównać. I, i co? Nie wiem, czy to będzie widać. No powiem wam, że nawet wychodzi równo. Nie ma jakichś takich większych fal. Trochę mnie martwią yy, też pary takie dosyć, dosyć spore gdzieniegdzie. Ale myślę, że no jest to temat nie do uniknięcia. Odkryłem to, że jeszcze, że jedna strona styropianu jest zawsze fazowana, yy, znaczy fazowana jest cięta na ostro, a druga jest mniej taka bardziej jakby sfazowana tutaj i przez to takie większe szpary po, po, powstają. No nic, yy, to i tak będzie wszystko, mówię, uszczelniane jeszcze pianą. Także tutaj pod styropiany, pod parapety też będzie to wszystko wyrównywane jeszcze tarą. Pewnie pójdzie jakiś jeszcze piątka styropianu. I dopiero tutaj pod spód. Tu nie pokażę wam niestety, bo mi nie sięgnie kamera, ale tu jest taki yy, No nie wiem jak to powiedzieć, frez taki od spodu, więc tam ten parapet sobie włożę, żeby tutaj woda mi może nigdzie nie podciekła, także parapety też no muszę zamówić, bo jeszcze nie mam zamówionych. Muszę coś znaleźć. O, tu jest na przykład piątka styropian taki, prawda? To będzie też grafitowy oczywiście. Więc to sobie wszystko ładnie wyrównam. Styropian. Tu sobie mówię to wkleję też ładnie na szczelne. I, i, i. No i myślę, jakoś to będzie. Zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj dzisiaj wklejałem. Tu dzisiaj wkleiłem sobie, yy, jeśli chodzi o tutaj licowanie z cytryną. Tutaj też. Myślę, że nie jest to źle. Tutaj też, zobaczcie. Robię tak, staram się dociąć na delikatny, ale taki naprawdę delikatny wcisk, żeby, wiecie, żeby mi to nie, nie sprężynowało w żaden sposób, ale żeby też yy, no nie było jakichś takich szpar. Od góry tutaj daję też pianę, czyli tutaj na łączeniu yy, styropianu z jakby z oknem daję pianę od tamtej strony, więc żeby też to uszczelnić termicznie. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. Tutaj daję, dotąd gdzieś daję klej i ostatnie jakieś dwa centymetry, trzy daję piany, żeby po prostu tutaj zapewnić tą szczelność cieplną. No i tak to na razie wygląda. Tutaj też jakaś trochę większa taka szpara. Niestety, ale no tutaj to jest ewidentnie po prostu coś mi nie pykło ze styropianem. Też tu jest zlicowana, to nie było tak. No nic. Pierwsze, pierwsze, że tak powiem, styropiany ułożone. Lecę dalej, teraz trochę się też zacznie więcej zabawy, bo zaczynam tutaj docinać. Z tego rogu dalej startuję i zaczynają się te okna większe. Tutaj jeszcze muszę to montaż szczelny za, zamontować, także już tutaj mam też te, te taśmy uszczelniające. No i zaraz to tutaj poprzyklejam i, i, no i będziemy lecieli dalej. Działamy dalej. Kolejne warstwy styropianu są przyklejane. Odkładamy na chwilę na bok.
Dobra. I teraz tak powiem wam, że tutaj troszeczkę też daję tako tutaj. Celowo nie robię na krawędzi, bo na krawędzi daję pianoklej. On trochę, tak jak już tam wspominałem, troszkę mi zarówno yy, klei, jak i no to trochę gdzieś tam właściwości jakieś tam termiczne też ma, więc trochę też, też mi to izoluje od razu. A tutaj daję, tak jak widzieliście wcześniej, daję pianę. I to powinno się ładnie wszystko skleić. I działamy. Dobra, lecimy pierwszy ten kleić. Dobra. A, jeszcze moment. Widzicie, chwila nieuwagi. Przecież jeszcze muszę odkleić tą folię tutaj. Dobra. Poziomica. Dobra, góra jeszcze na pewno idzie. Dobijamy. Jeszcze troszkę. Dobra, i zobaczmy, jak to wygląda. Lepiej. Dobra, może być. Mm.
Dobra, tu jest ładnie. Tu jest też w porządku. Powiem wam, że już z ziemi nie dostanę do tej warstwy. Ale mogę troszkę na pewno dobić. Dobra, i tak piana. Tu piana. Jakbym miał jakąś większą kielenkę, to pewnie bym sobie to mi jeszcze lepiej szło. Ale nie mam. Dlatego idzie mi jak idzie. Ale idzie mi coraz lepiej nakładanie tych, tych warkoczy kleju. Dobra. Teraz placki. Dobra. Wiecie, podocinałem sobie najpierw trochę, żeby mi to sprawniej szło. Jeszcze może tutaj troszkę chlapnę wyżej, bo jakoś mało, w sensie mam wrażenie, że za, za mało dobijam gdzieniegdzie. W sensie, że yy, no.
Byłoby tu ok. To by było. Troszkę muszę podobijać tutaj, w sensie, wiecie, o, tu jest dobrze. Tu jest super. Tu jest super. Patrzcie, szpary nie ma. Zaraz zobaczymy, przyłożymy tą długą poziomicę. Zobaczymy, jak to wychodzi na dłużej poziomce. Docinamy L-kę. Dwie linie na raz. Będzie nie weszło. Na razie idzie dobrze. Kilka ruchów, wiecie, zajrzeć. I tutaj już delikatnie, bo tu końcóweczka. O. Dobra. Dobra. Zobaczmy, jak wymierzyłem. Tu jest ok, tylko wiecie co, jeszcze muszę o tutaj sobie zbierać troszkę, yy, sfazować sobie tutaj o ten fragment muszę, ale jest ok ogólnie. Mierzymy drugi kawałek. W sensie musimy przymierzyć, jak on tutaj leży, jak on się układa do tego. Tak. Tu jest taka szpara. O, jak weźmiemy tak, Tu jest mniejsza, tu jest większa, ale dobra, zrobimy tak. Dobra. I teraz tak, tutaj sobie natniemy. I tu sobie, tutaj nacinam lekko na, na futrynę, bo jest tak, po pierwsze grubość piły to raz, a dwa potem jeszcze delikatnie, e, delikatnie szlifuję e, ta pacą, więc, więc e, dlatego czekajcie, jeszcze sobie nie przymierzyłem, jak tutaj wychodzi, to wychodzi tak. No i tu będzie docinka taka, dobra, będzie ładnie. Dobra, natrasowałem sobie linię cięcia. Gdy kawałek przymierzam przed przyklejeniem, czy jest... Widzicie, tu muszę jeszcze troszkę obetrzeć.